Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim zaprasza do zapisów na trzeci turniej siatkówki plażowej o Puchar Burmistrza Sędziszowa Małopolskiego, który odbędzie się 5 sierpnia. W turnieju mogą wziąć udział osoby pełnoletnie, pary damskie oraz męskie.
Turniej ten odbędzie się na Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim przy ulicy Sportowej 32. W przypadku większej ilości drużyn mamy również do dyspozycji drugi obiekt, jest to boisko na obiekcie Zielona Dolina w Olchowej.
Zgłoszenia przyjmowane są do 2 sierpnia do godziny 15:30.
Aby zapisać się na ten turniej, należy pobrać druk zgłoszeniowy ze strony sędziszowskiego MOSiR-u, wypełnić go, przesłać drogą elektroniczną bądź osobiście w sekretariacie sędziszowskiego MOSiR-u przy ulicy Sportowej 32.
Celem turnieju jest zachęcenie mieszkańców gminy do aktywnego trybu życia oraz popularyzowanie siatkówki plażowej.
Piłka plażowa staje się taką dyscypliną dość popularną. Jest to dyscyplina olimpijska. Widzimy tutaj z roku na rok coraz większe zainteresowanie. Tym bardziej, że działają u nas dwa kluby siatkarskie w Sędziszowie. Jest to drugoligowy zespół mężczyzn Avia Solar Sędziszów Małopolski oraz drużyna żeńska KS Marba Sędziszów Małopolski.
Dla najlepszych drużyn turnieju przewidziano nagrody finansowe. Za zajęcie pierwszego miejsca 500 zł, drugiego 400, trzeciego 300, natomiast czwartego 200 zł. Regulamin i karta zgłoszeń dostępne są na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim pod adresem www.mosir.sedziszow-mlp.pl.